Siemanko, w związku z tym, że dzisiaj przyszła paczuszka, nie będzie standardowego otwierania, tylko otworzymy sobie to, co przyszło. Gengar z Belliboltem nam trochę pomogą, ale nie za dużo, bo może być ciężko. O proszę, Inka przyszła. <laughs> Przywitaj się, Inia. Nie ruszaj Pokemonów, bo będzie im przykro, jak je złapiesz. No więc przyszły sobie takie dwa bindery z Voltix. Jeden fioletowy, bo wiadomo, Gengar. Drugi pomarańczowy, przygotowany pod Destined Rivals. Ja wiem, że niby dodatek jest czarno-czerwony, ale taka jest fajna pomarańczowa otoczka wokół tego logo, więc postanowiłem wybrać taki kolor, bo czerwony to taki, no nie wiem, standardowy. Poza tym już mam dwa czerwone segregatory, więc nie chciałem kontynuować tego koloru i postanowiłem pójść trochę co innego. On jest dużo ładniejszy, dużo bardziej pomarańczowy. Inka tutaj widzę jest bardzo zainteresowana. O, zrobimy sobie trochę zbliżenia. Coś mi nie wychodzi. O, udało się. Proszę, jest bardzo ładny suwaczek z logiem Voltex. Inka cały czas zainteresowana tematem. Tu jest takie ładne logo. Z tej strony jest też ta kłódeczka. No naprawdę są one śliczne. To są z takiej jakiejś specjalnej serii niby. Seria numer 3. Bardzo mi się podoba, że mają te wyprofilowane boki. Dzięki temu się nie zgniatają segregatory. Nie wiem, jak to się nagrywa, bo nie jestem w stanie spojrzeć na telefon, więc mam nadzieję, że wszystko w miarę dobrze widać. W środku jest piękny, ładne wykończenie. Folijka, no i wiadomo, strony. To jest, jeżeli mnie pamięć nie myli, na 360 kart. Ten sobie pójdzie na boczek. Otworzymy jeszcze fioletowy. Ugh. W miarę dobrze idzie. Proszę. No piękne są. Piękne są. Szkoda, że kolory nie łapią się takie, jakie powinno. Są dużo bardziej wyraziste. I naprawdę to jest fioletowy, prawie jak Gengar. Nie wiem, może tak się uda pokazać. Widzicie? Jest fioletowy, nie taki wymyty. Nie wiem, czy to kwestia telefonu, czy może jakiś filtr trzeba nałożyć. Nie wiem, nie wiem. Będę musiał nad tym pomyśleć. A tutaj sobie też ściągniemy folijkę. Och ta. Nie chcę zejść z kubana. O! I popsułem. Dobra, później sobie to zdejmę.
<clears throat> Proszę bardzo, ten w środku też ładny. Ojejku, ale one są przyjemne w dotyku. No dobra, to mamy te bindery. Oprócz tego jeszcze nie mogłem się powstrzymać i mamy leczonka. Tak jest. Dołączy do Ziutka i Niuni. Jeszcze nie pomyśleliśmy, jak będzie się nazywał. Może wy macie jakiś pomysł na imię dla leczonka. Możecie zostawić w komentarzu. A te paczuszki pewnie otworzymy sobie jutro. To tymczasem, do następnego. Cześć!